Pewnie słyszeliście nowiny. Glasgow to nie tylko deszcz i dudy. To miasto tętniące sztuką, stalą i niespodziankami na każdym kroku. Gotowi na zwiedzanie? Zacznijcie od George Square, głównego placu Glasgow. Pomyślcie o posągach, ratuszu i mnóstwie ludzi do obserwowania. Nieco wyżej średniowieczna katedra w Glasgow wznosi się dumnie, a z jej cmentarza, nekropolii, rozciąga się widok na całe miasto. Miłośnicy sztuki? Nie przegapcie Muzeum Kelvingrove. Jest ogromne, darmowe i pełne wszystkiego, od mumii po secesyjny styl Mackintosha. Nad rzeką Muzeum Riverside ma zabytkowe samochody, pociągi, a nawet wysoki statek. Uniwersytet w Glasgow wygląda jak wyjęty prosto z Harry'ego Pottera, z gotyckimi wieżami i sekretnymi ogrodami. Na coś bardziej współczesnego podążajcie szlakiem murali. Gigantyczna sztuka uliczna jest wszędzie. Róbcie zakupy do upadłego na Buchanan Street, a potem wskoczcie do najstarszego metra w Szkocji, jasno-pomarańczowego okręgu pod miastem. Chcecie idealnego planu na dzień? Po prostu wyszukajcie Glasgow.